Pan przytrzyma to wszystko, a ja sobie tu przygotuję. Szanowni goście dzisiejszej uroczystości. Prawda, że każdy człowiek ma prawo do marzeń. Nasi bliscy, przeżywając straszną drugą wojnę światową, walcząc z dwoma najeźdźcami, marzyli o Polsce, ale prawdziwie wolnej. Gdy przyszła fałszywa wolność, wolność sowiecka, bezbożna i obca polskiej nomenklaturze i kulturze i wierze, oni na taką wolność zgodzić się nie mogli. Podjęli walkę nierówną, wyniszczającą, śmiertelną. My, rodziny, bliscy, tak jak potrafiliśmy, podążaliśmy za nimi. Raz po raz dowiadywaliśmy się o śmierci. Serce pękało z bólu, ale najczęściej matka czy ojciec nie mogli nawet nas zapłakać na grobie syna. Żona czy dziewczyna nie mogła przynieść kwiatów na mogiłę kochanego mężczyzny. Dzieciom nie dane było pomodlić się przy grobie taty. Mój syn Arkadiusz, urodzony w mokotowskim więzieniu, od chwili urodzin nie widział na oczy swego ojca i do dziś nie wiemy, gdzie spoczywają jego szczątki. Przyszły prześladowania za to, że mieliśmy bandytów w rodzinie, kłamstwa w książkach, podręcznikach, w prasie. Nawet obawa przed tym, by mówić bliskim, że ci, którzy odeszli, tak bardzo kochali Polskę. Ale my też mieliśmy marzenia. To były marzenia, że Bóg przyjmie żołnierzy wyklętych, że daruje im ludzkie słabości. To były marzenia, że prawda zwycięży. Dziś spełniły się nasze pragnienia i serc naszych. Tyle lat czekaliśmy, a tyle nie doczekało.
To wielki honor dla nas, że cały Kościół wraz z księdzem proboszczem modlił się za naszych bliskich i odsłoniliśmy wspólnie tablicę, która będzie przypominała człowieka skazanego na śmierć i zapomnienie. Marzenia się spełniają i doczekaliśmy. Z całego serca dziękuję w imieniu rodzin pomordowanych przez reżim komunistyczny wszystkim instytucjom, organizacjom i osobom, które do dzisiejszej uroczystości dołożyły choć małe cegiełki swej pracy. Bóg zapłać wszystkim i za wszystko. Mój mąż, Witold Borucki, pseudonim Dąb Babinicz, ostatni komendant konspiracji zbrojnej na terenie północnego Mazowsza, mając świadomość, że system komunistyczny kiedyś upadnie i zwracając się do administracji przyszłej nowej, czyli wolnej Polski, prosił o pomoc macierzystą dla tych, co w imieniu naszych sił za granicą walczyli, nie szczędząc życia. Dziś pamięć macierzysta niezłomnych obrońców wolności polskiej została tu w Krasnosielcu przywrócona. Za przywrócenie tej pamięci w imieniu rodzin żołnierzy podziemia niepodległościowego jeszcze raz wszystkim i za wszystko Bóg wam zapłać.